Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w grze Wormax.io. I to mój pierwszy odcinek z kamerką. Cześć! No i ogólnie gramy. Blokowało mnie z Wormax.io, więc... A jakbyście mieli pomniejszony, mniejszy ekran niż ja, to sorki. Zrobię tylko jedną rundkę w Wormaxio. Jakbyście wcześniej nie widzieli, to sorki. Uczę się, jak działa ta kamerka. No to pa. Tylko poczekam jeszcze parę sekund, żeby to nie nadawało się na shortsa.
So.